Mrozy idą, zdecydowanie nie zapomnijcie o spuszczeniu wody z deszczowni swoich. No, u nas już dwie sztuki ogarnięte, dzisiaj ma być minus trzy, ale w poniedziałek minus sześć, także różnie bywa. Magazyny zabezpieczone jako tako. No i jeremki oficjalnie kończą sezon. Gotowe do zimy. O, u nas dzisiaj przy piątku akcja porządki. Zwozimy z Mikołajem kamienie z pola. Pierwsza przyczepa pojechała. E, niestety wozimy D pięćdziesiąt pięć, bo H L K zasypana drobnym ziemniakiem. Ktoś tam miał do bydła odebrać. Już półtora tygodnia nie odbiera. O i wozimy tym, co jest dostępne pod ręką. E, także tych kamieni sporo. A myślę, że jak te warzywa e, głęboko kopane, tak jak ziemniak, przejdą przez te pola dwa, trzy razy, to już będzie spokój z tymi kamieniami. Taką mam nadzieję w głębi serca. E, zobaczymy. Niestety sporo tego. Na tym polu akurat jak kopaliśmy, tak jak wam mówiłem, zbiornik ziemniaka, trzy, cztery zbiorniki kamieni, także no, nieraz jest syto. Chwila do odwozu. O, nieraz to są zjeżdżone te kupy, bo jak się jeździ na pętelkę i na przeczu leży, to nieraz się potem przejeżdża. I to takie trochę zawsze ziemi jest nabrane. Zresztą bryły tutaj też wrzucamy do tego zbiornika na kamień. Jest to taki pomieszany towar. Fajnie jakby to się później udało skruszyć na podwórko, ale musiałby być odsiana, musiałaby być odsiana ta ziemia jednak. Także zbiory ziemniaka to nie tylko zbiory z pola, ale to także zbiory kamieni w ciągu roku. No to myślę, że takie dwa, trzy dni z dwudziestu hektarów zwożenia kamieni. No ale w kolejnych latach mam nadzieję, że będzie lepiej. No powinien tutaj iść odkamieniacz. Powinno być to typowo przesiane, ale jak się nie ma co się lubi, to dobrze, że jest kombajn z separatorem, chociaż bo on naprawdę dużo nam tego kamienia odsortował. No i to widzicie taki towar, <clears throat> żeby to w miarę dokładnie zebrać, to trzeba nabrać trochę ziemi. No niestety, tak to wygląda, takie realia. Także powoli, powoli do przodu, jeszcze godzinę, gdzie godzinę, niecałą godzinę będzie ciemno, to zrobimy zbliżenie. Mikołaj wysypuje na pryzmę. No i taka wstawka cały czas do przodu. W zeszłym roku kupa kamieni wyjechała, pozbyliśmy się, została skruszona na gruz. A w tym roku już przyjechało tutaj kilkanaście przyczep nowego towaru. No jeszcze kilkanaście pewnie zjedzie. Wiadomo, część to tutaj jest ziemia, pewnie jedna trzecia jakby to przesiał, ale kamień jednak stanowi zdecydowaną większość. No, jest co robić.
Pierwsza, najbardziej zasłużona maszyna w gospodarstwie trafiła na mycie. Tak, buraczek obcięty, przemysłowe obcięte. Tylko orka, panie i panowie, tylko orka. Bezorkowcy płaczą. Słuchajcie, no miałem pług zaczepiony, bo tam musiałem miedzę wyorać i jak już zaczepiony, to sobie tu kawałek jeszcze pod siew pszenicy zaorzę, tegoroczny siew pszenicy. Docelowo miał być tutaj ziemniak, ale poplon, jak widzicie, tylko do lewej, więc jakby no ten ziemniak docelowo będzie tylko do lewej i w sumie tutaj po całej długości pola to będzie z pół hektara mniej na przyszły sezon. Stwierdziłem, że tutaj taka cięższa ziemia, ciemna. No i tak mówię, dobra, nie będę, nie będę przesadzał i, i ziemniak jakby wylatuje z tego tutaj fragmentu pola już od razu jak miałem zaczepiony pług, bo tutaj po ziemniaku będę siał bezorkowo pszenicę. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Dzisiaj mamy sobotę, piętnastego, piętnastego listopada, zaraz mnie tutaj poprawicie. Będę tutaj siał pszenicę, tu pójdzie pszenica bezorkowo, a tutaj widzicie stanowisko po pszenicy, niezwalczone samosiewy. Mógłbym zasiać tutaj bezorkowo również, połowę tej pszenicy może bym zniszczył, ale co z drugą połową? No byłaby tu partanina i stwierdziłem, że te pół hektara, przy okazji jak już mam zaczepiony pług, to to po prostu dzisiaj sobie zaorzę. No i tak to wygląda. Jeszcze nie wiem też, czy cały ten fragment wyjdzie. Po prostu tam mam jedną ścieżkę, zrobię drugą ścieżkę i trzecia ścieżka będzie ostatnim przejazdem siewnika i dalej już po lewej stronie będą ziemniaki. Tam jest zdecydowanie lżejsza ziemia, tutaj widzicie nawet e, taka glina się wyoruje. E, I co jeszcze założę? Założę sobie ten poprzeczniak, e, bo no, temat bezorkowca nie zamknie takiego zjeżdżonego poprzeczniaka, gdzie tu woda stoi, trochę glinki. E, bezorkowiec to upaprzy. No i siewnik jak przejedzie, to również będzie upaprane, więc ten poprzeczniak będzie zaorany sobie tutaj w całości i, i tu po prostu jak będzie uprawiane, to będzie zrobiony drugi poprzeczniak kawałek dalej i to powinno rozwiązać nam sprawę. No tutaj piękny, wyrośnięty poplon w kolano. Mam jeszcze na jednej działce trochę większy nawet. Tutaj jest top struktura, czy to gleba, już nie pamiętam. No ale widać tutaj facelię, owiec szorstki, e, wykę, jak się nie mylę, rzodkiew chyba jest też, tak, rzodkiew. O, cały tutaj składzik, słonecznik poległ przy poprzednich przymrozkach, ale facelia, rzodkiew i, i wyka robią nam tutaj fajną robotę. No i taki tutaj widzicie fragment pola będzie zaorany po lewej, będzie bezorkowo, a tam całkiem po lewej to mam po Redsoni, po przemysłowym zasiane już zasianą emocję, która jest w fazie szpileczki, ładnie powschodziła. No i co? I, i, i no, powoli, powoli. A do przodu cały czas jedziemy z tym koksem. Jeszcze jeden przejazd do tyłu i, I reszta już będzie orka zimowa, tak? Już można by śmiało orać na zimę, ale do orek zimowych to jeszcze myślę, że no z półtora tygodnia roboty lekko. Także taka wzmianka, że ten pług to jest jednak zbawiciel na wszelakie rany, tak? No bo tutaj co, zasiać bezorkowo pszenicę w takie coś nieopryskane, a weź to pryskaj i zanim to podziała. Zresztą rośliny mokre, dzisiaj będzie przymrozek na pewno. No i tak to, tak to wygląda. No i u nas taka ziemia, że dzisiaj w nocy spadło pięć litrów. A dzisiaj sobie tutaj działamy. Pozbierane kamienie. O, jeszcze jakieś tam pojedyncze na tym pasie, gdzie ze zbiornika wysypywane leżą, ale to by musiał mieć jeszcze kilka osób do pracy i można by to gafelkami pozbierać, ale to się tam wymiesza i zateguje się i będzie dobrze. Tak jak tutaj orka zateguje te samosiewy, rozluźni tą ziemię, tam poprzeczniak zajeżdżony, też to zateguje i będzie, będzie luks, panie. O, siemanko, z tej strony Słomek, witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj trzynastego listopada, kolejny dzień wykopek, kolejny dzień walki, jak ja to mówię. No i jedziemy, tak? Jedziemy. Zostało tutaj osiem rządków, dziewięć rządków z tym, który teraz zbieramy. No i na tym na razie kończymy zbiory ziemniaka. Tandem, ostatni zbiornik do nasypania będzie odstawiony. W poniedziałek, dzisiaj mamy co? Czwartek. W poniedziałek będziemy sortowali całe auto w Big Bagu. Mam klienta. No i to sobie będzie ziemniaczek przygotowany. Opróżnimy przyczepy. No i wtedy będziemy mogli wykopać już całą resztę ziemniaka jadalnego. Przemysłowe, e, awizacja dopiero na koniec miesiąca, także tam około dwudziestego, dwudziestego drugiego jak będą warunki będziemy kopać, także chwila oddechu będzie z kopaniem. No i co, od jutra, no jutro akurat mamy dzień dostaw, jeszcze dzisiaj będziemy sortować, jutro rozwozimy ziemniaki. E, też jeśli ktoś tutaj jest sklepem spożywczym, straganem, to możliwość nawiązania z nami długotrwałej współpracy, nawet możliwość dostaw, jeśli to tutaj gdzieś w obrębie. Także no, jeśli coś, to zapraszam do kontaktu. No i działamy, tak? Ziemniaczek żółciutki na lekkiej ziemi, ładnie to wygląda. W takim kopcu z ziemi to lepiej jak w przechowalni tak naprawdę, tak? Bo w przechowalni ciepło, jakoś tak wiadomo, że te warunki bardziej w ziemi zbliżone do, do, do jak najlepszych, tak? Byle mrozu nie było tak naprawdę, mrozu na razie nie nadają. W prognozach deszcze zelżały, tam mamy pszeniczkę, emocje po ziemniakach przemysłowych, po tym jęczmieniu kukurydzy. Ładnie wyrzędowała, powschodziła. Widzę, że już trochę niestety mi tam się gdzieś dziki pojawiają w tych choinkach. Tak jak mówiłem, przy siewie największe utrapienie.
No i może jutro, jak się uda, to weźmiemy się za akcję obornik. Będziemy wozili towarek i co jeszcze? I wtedy wiadomo, uprawy, orki, e, głęboszowanie na lekkiej ziemi, tak, bo glinek już nie będziemy głęboszem ruszać, zresztą na glinie to głębosza by nie uciągnął, ziemia jest tak uwodniona. A na tych piaseczkach to wskazane, tak, bo ziemia jest zjeżdżona, e, także przyda jej się trochę rozluźnienia. Jeszcze w miarę możliwości będziemy tutaj, mówię, głęboszować. Tam buraczki zebrane, to widzieliście poprzednio film. E, po buraczkach też koniecznie będzie zgłęboszowane, tam gdzie był buraczek, to pójdzie duża dawka obornika, bo jednak dwa zbiory w jednym roku, około stu ton z hektara zebraliśmy w tym roku, e, co bardzo dużo wynosi z ziemi składników, e, próchnicy. No i no nie jest to dobre dla ziemi, dlatego trzeba jej tam no, możliwie się odwdzięczyć nawozem naturalnym w postaci obornika. Tata na odwozie dzisiaj. No i działamy sobie. Marchew wykopana. Już tak człowiek z ulgą odetchnął, bo tutaj zostało dwadzieścia ton mniej więcej z tych ośmiu rządków. To już jest pan pikuś, że tak powiem. E, te jedne parchate jadalne, no to czy one będą wykopane, czy nie, no to już tam za wiele pieniądza i tak i tak nie przyniesie, jeśli nawet trafią w przemysł. E, no i przemysłowy hektar, no to wiadomo, pięćdziesiąt tonek e, po jakimś tam średnim kursie, bo jedno auto mam jeszcze, że tak powiem, limitu, jedno ponad limitu, to średnio pewnie trzydzieści groszy wyjdzie. Szału nie ma, tak? Z hektara piętnaście tysięcy przychodów przy tych wysokich kosztach, jakim jest ziemniak, przy tej czasochłonności przede wszystkim, tak? Bo koszta kosztami, ale, ale ten czas, tak? To człowiekowi tyle czasu zabiera. Tak, powiecie, Słomek, narzekasz, to tego nie rób. Ale coś trzeba robić, tak? Już człowiek powiedział A, wszedł w to, zrobił całą infrastrukturę do tych warzyw, przezbroił się, to trzeba powiedzieć B, zacisnąć zęby i trzeba to robić, tak? Ewentualnie zmniejszyć areał i, i się tym zajmować, tak? Już jakiś tam czas, jak, jak się w to weszło, póki pola pozwolą, póki pola będą rodziły, bo wiadomo, że też no są mocno eksploatowane, tak? Mimo tego, że słabsza ziemia, to ten ziemniak mocno eksploatuje ją. Chociaż są gospodarstwa, które na lekkich ziemiach, na piachach już dwadzieścia lat ziemniaka sadzą, wiadomo, pewnie w trzy czteroletnich przerwach i ten ziemniak nadal rośnie. Wiadomo, że tam no pewnie ten spadek próchnicy jest, tak, ale, ale ziemia rodzi, tak? Ziemi się trzeba odwdzięczyć, trzeba o nią zadbać i ona będzie rodzić właśnie jeszcze przed, przed kolejnym krokiem kamienie do pozwożenia. Tutaj przyczepa, tu druga, tam trzecia, czwarta. Na kolejnych polach też jeszcze tego towaru sporo. Także, także jest co tutaj robić. No, do świąt i do przodu.
A jeszcze włączymy. Niech chwilę wałek wypluje. Ciach. Kamienie wysypane. Kolejny zbiornik. No i najważniejsze jest to, że coś z tego pola ubywa i z magazynów też, także towar pomimo niskiej ceny wyjeżdża, także nie zostaniemy z tym towarem, bo to byłoby najgorsze, tak? Przy braku ceny jeszcze towar, towar jakby nie zszedł, to byłaby lipa, ale jakoś zawsze się obroni, to już sobie tam zawsze powtarzam i, i wy też to potwierdzicie na pewno, czy w cebuli, czy, czy w ziemniaku, czy w buraczku. No w buraczku też, no też to jakoś ma znaczenie, tak? Jakoś się obroni. Jakoś tam, jakoś tam, jakoś. No i sypiemy krampę do pełna, zrobimy jakąś fotę na miniaturkę i jedziemy sortować, bo zamówienia na jutro. Jutro musi wyjechać jakieś czterysta do pięciuset worków w małym worku. I część klienci sami odbiorą, część Mikołaj wywiezie do Bydgoszczy. Akurat jutro wjazdy na Bydgoszcz. O, zahaczyłem o przyczepę. Dobra. Mały ten kombajn, niski w sensie. I sypiemy. Może jeszcze troszkę by weszło, ale już nie będziemy kopać. Już tam tona nie zbawi, że tak powiem. Tacie zadzwonię, żeby chwilę poczekał, że zdjęcie na miniaturkę chcę zrobić. No jeszcze chwilę tu stój, w razie czego wyjdę sobie zdjęcie na miniaturkę po wysypaniu zrobić. No. I pusty zbiorniczek. Prawie że pusty. Dobra, ciach.